Drogowskazy Znad Wilii. Poznaj, zobacz.
Troki nazywane są krainą jezior, gdyż otaczają je trzydzieści dwa jeziora. Prawie każdy z nich ma swoją nazwę i legendę. Historia Trok ściśle się wiąże z historią Litwy. Niegdyś Stare Troki były drugą stolicą kraju, która na początku czternastego wieku została przeniesiona do Wilna przez wielkiego księcia litewskiego Giedymina. Dzisiaj Troki są zazwyczaj kojarzone z jedynym zamkiem wodnym na Litwie, który wzniesiony był na przełomie czternastego i piętnastego wieku.
To początek to nie jest zamek. Przed zamkiem jeszcze było tu um, takie miasto, możemy mówić, sakralne. I, i toponimika jeziora to pokaże. Na, na przykład tu jest um, takie wyspy, ich jest dużo, jak dwadzieścia jedna wyspa, może jeszcze troszeczkę. I wszystkie te wyspy ma nazwę i to nazwę pokaże, że to było jako miejsce a, pa, religii pogańskiej, przedchrześcijańskiej. Przyszedł Kęstutis, Wielki Książę Litewski, i on zaczął stroić za, dwa zamka. Jeden na, na półwyspę, drugi na, na tej wyspie. I Kęstutis jest bardzo takim popularnym herojem folklory Troczanów. I mówię, że to jest skarb Kęstuta w jeziorze i jest dużo nazw w okolicach Trok związanych z Kęstutem. I to pokaże, że, że ludzie jeszcze dzisiaj pa- pamięta Kęstuta i jego żonku Birutę też. A potem jego syn Witold, on już te zamki zrobił jeszcze silniejsze, żeby pokazać swoją siłę, swoją reprezentować swój, swój charakter swój, i, i, i Litwu, Wielkie Księstwo Litewskie, i on zakończył ten zamek na wyspę. I co on jeszcze zrobił? Początek Trok jak, jak miasta, ważnego miasta, to, to związano z Witoldem. I on przywiózł z Krymu Tatarów i, i, i Karaimów, żeby oni pomogli jemu i, i w wojnie, i, i, i w różnych dziejach, i, i też Żydzi, Niemcy, Litwiny, Polaki, oni zaczęli żyć w Trokach. To takie miasto było między um, um, wielonarodowe.
I, i teraz Troki też jest wielonarodowy z czasów Witolda, ale jest taki narodowość historyczny i narodowości nowe narodowości. I że w dwudziestym wieku coś zmieniło się i że za egzekucji Żydów, już Żydów nie stało i, i związana z, z nacjonalizacją domów, ludzi, trzeba było ludziom pokinąć swoje doma i, i wszystko troszeczkę zmieniło się, no, no jeszcze historyczny, historyczny taki duch jest w Trokach.
Zaraz za mostem wcześniej znajdowała się tak zwana Karaimszczyzna, gdzie mieszkali tylko Karaimi. Po drugiej stronie mieszkali chrześcijanie, w większości Polacy. Po wojnie w Trokach zaczęli się osiedlać Rosjanie, Litwini oraz Białorusini.
После śmierci Witolda Troki przestali być takim ważnym miastem i takim, tu została prowincja. I ludzie, którzy żyli w mieście, oni robili to samo, co i ludzie na wioscach. Pracowali ogrody, między Karaimami byli intelektuale, doktory, to, to, to już nie <laughs> pokazuje, że, że tu była nie wioska, no ale życie było po cyklu takim naturalnym i, i wszystkie te wyspy, oni też należeli temu, <laughs> temu cyklu. Tutaj te sianokosy, łąki byli w tych wyspach i, i pasli też i krów, że to udobno. Ty brasz krowę czy koń na, na wyspę i ona ogrodzona jeziorami. To, <laughs> a kiedy jeszcze nie, pos, nie, restaura, nie odstroili tego zamka, to byli ruiny i w tych ruinach też pasli a, kos. <laughs> Oni chodzili po tych, to byli jak jeden e, e, człowiek mówił mi, to było jak, jak dżungli <laughs> na tej wyspie. To teraz ciężko to przedstawić. No, nie, nie mostów, tylko łódkami może, mogli przypli, przyplyć ludzi i w początku restauracji też wся restauracja szła na, na łódkach. Tylko później postroili te. I, i tak, jeżeli my tu przyjechali pięćdziesiąt lat temu, to <laughs> widok był taki romantyczny.
Na wzniesieniu w obrębie półwyspu znajduje się kościół pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny. Wyjątkowy jest zarówno rozmach budowli kościoła, jak i jego historia, bowiem w żadnym momencie dziejowym nie został zamknięty, przekazany przedstawicielom innego wyznania czy wykorzystany niezgodnie ze swym sakralnym przeznaczeniem. Świątynia przyciąga pielgrzymów przede wszystkim ze względu na znajdujący się tam obraz Matki Boskiej Trockiej, która jest tytułowana patronką Litwy. Obraz pochodzi z drugiej połowy szesnastego wieku, choć według legendy jest darem cesarza Bizancjum Manuela drugiego dla Witolda z okazji jego chrztu. Nie da się do końca poznać karaimskiej kultury, jeśli się nie spróbuje tradycyjnej karaimskiej potrawy kibinów, które obok zamku są jedną z największych atrakcji turystycznych. Kibiny w Trokach można kupić dosłownie na każdym kroku.
Tradycyjne kibyny karaimskie robią się z ciasta drożdżowego, dlatego mamy już przyszykowane ciasto. Najpierw my rozwałkujemy ciasto w formie takiego placka owalu, potem przewracamy go i tradycyjne, tradycyjnie karaimskie kibyny robią się z mięsa baraniny, z baraniny, jagnięciny lub wołowiny. To jest tak drobno posiekane mięso takimi kawałeczkami. Dodajemy odrobinę kapusty, odrobinę cebuli, sól i pieprz. I teraz zlepiamy, zlepimy kybyn, sformujemy jego w formie półksiężyca z takim warkoczykiem. Był szczypnięcie, przez te dziurki wychodzi teraz powietrze, które jeszcze tam zostało. Jak będą piec się, to wtedy wyjdzie par i nie, nie rozerwie naszego kybyna.
Tak jak wspomniano wcześniej, Troki są miastem wielonarodowym oraz multikulturowym. Zamieszkuje tu bowiem najmniejsza mniejszość narodowa w kraju Karaimi.
Karaimi mieszkający na Litwie już ponad sześćset lat jest mniejszość narodowa pochodzenia tureckiego. W końcu czternastego wieku wielki litewski Witold przywiózł ponad kilkaset rodzin Karaimów z Krymu. Osiedlił w Trokach z początku, w późniejszych czasach Przy granicach Księstwa Litewskiego, w takich miejscowościach jak Birżej, Pasvalys, Poniewież.
Zgodnie z ostatnimi danymi statystycznymi w Trokach pozostało niewiele ponad sześćdziesiąt Karaimów.
W Trokach mieszkają Karaimi do dzisiejszego dnia. Oczywiście Troki zawsze byli jako taka stolica administracyjna, kulturalna, duchowna gminy. Oczywiście liczność, ludność krymska w średniowieczu, w późniejszych czasach była o wiele większa niż w dniu dzisiejszym, ale mimo tego udało się zachować i tradycję, i język krymski, który odnosi się do języków turckich pod grupą języków kypczaków połowieckich. Jeżeli spojrzymy na geograficzną kartę świata, możemy naliczyć ponad dwieście milionów osób w różnych krajach, różnych narodowości, bliskich w większej czy w mniejszym stopniu według tradycji języka krymskiego. Zarządzanie zawsze było, istniało w formie bardzo demokratycznej, bo przewodniczący gminy, czy w starożytnych czasach wójt, starosta wybierany był przez ogólne zebranie gminy i rozstrzygał wszystkie sprawy wewnątrz gminy i stosunki członków gminy, gminy z, z władzami miasta, z władzami państwa i tak dalej. Trzeba podkreślić jeszcze, jeszcze taki ciekawy fakt, że <clears throat> na początku piętnastego wieku, w tysiąc czterysta czterdziestym drugim roku, gmina karaimska jednocześnie z miastem Troki otrzymała tak zwane magdeburskie prawo, to znaczy prawo na samorząd. Jakby było miasto w mieście. Mimo tego teren, który w starożytne czasy podlegał ochronie gwardii czy wojskowych członków gminy, zaczynał się w dzisiejszych czasach geograficznie, gdzie stoi budynek samorządu trockiego, była rzeczka, na tej rzeczce był tak zwany łabędziowy most w formie przypominający łabędzie i od tego miejsca Zaczynało się terytorium, które mogło każda osoba wkroczyć tylko z, z akceptacji, z pozwolenia straży, która składała się z członków gminy. I oczywiście ten teren był zasielany przedstawicielami gminy karaimskiej, mieli odpowiednie, oprócz obowiązków, odpowiednie prawa na budowanie domów. Było prawie od początku zostało zbudowane dom modlitwy Kenesa razem z gminną szkołą i te, możemy cieszyć się, że te budynki istnieją do, do dzisiaj i stoją na tych samych miejscach. Trocka Kenesa jest wyjątkowym budynkiem, tym, że jest ważna i cenna dla historii i całej Litwy jako egzemplarz architektury. Jest chroniony przez państwo jako nasledztwo kulturalne. A druga sprawa jest, że nigdy nie zmieniała swojej funkcji, nigdy nie została odebrana od gminy, chociaż byli różne sytuacje i nigdy nie, nie zawsze zostawała w dyspozycji gminy i służyła jako dom modlitwy. Dlatego było otwarte w te, w te dni, w te godziny, kiedy odbywają się nabożeństwa.
Niecałe dziesięć kilometrów od Trok znajduje się Biały Pałac w Zatroczu, dawny majątek ziemski należący do Tyszkiewiczów.
Užutrokio dvaro sodyba priklausė savo laiku prieš šimtmetį Juozapui ir Jadvygai Tiškevičiams.
Rezydencja w Zatroczu należała w swoim czasie przed stu laty do Józefa oraz Jadwigi Tyszkiewiczów.
Tai jų pagrindinė buvo rezidencija, į kurią jie atvykdavo pirmiausia tai iki Pirmo pasaulinio karo su visa šeima.
Była to ich podstawowa rezydencja, dokąd przyjeżdżali przed pierwszą wojną światową z całą rodziną. Mieli dwoje chłopaków i dwie dziewczynki.
Jie turėjo keturis vaikus, du berniukus, dvi mergaitės. Ir jie čia praleisdavo tą savo laiką.
Tutaj spędzali czas. Podczas pierwszej wojny światowej przebywali w Sankt Petersburgu.
Pirmo pasaulinio karo metu jie buvo išvykę į Sankt Peterburgą. Karo metu čia buvo ir vokiečiai, ir rusų ten kariuomenės šitam dvare.
Podczas wojny stacjonowały tu wojska niemieckie i rosyjskie. Po wojnie w pałacu zorganizowano bazę turystyczną. W budynku zatrzymywali się różni ludzie.
Po karo čia veikė turistinė bazė, apsistodavo čia įvairiausi žmonės šito, šitam pastate ir aplinkui aplinkoje.
Dzisiaj pałac należy do państwa, dogląda go dyrekcja Narodowego Parku Historycznego Trok.
Na, tai šiai dienai šitas dvaras priklauso valstybei, jį prižiūri Trokų Trakų istorinio nacionalinio parko direkcija.
Przed kilkoma laty pałac odrodził się na nowo, ponieważ dobiegły końca prace renowacji. Obecnie odbywają się tu różnego rodzaju wydarzenia kulturalne.
Ir prieš kelis metus jisai buvo baigta dvaro restauracija ir, ir vyksta šiame dvare dabar kultūra. Tai pirmajame aukšte, va šitoj salėje, kurioje mes dabar esame, vyksta spektakliai, koncertai, konferencijos, įvairūs kiti renginiai.
W sali na pierwszym piętrze odbywają się spektakle i koncerty, konferencje. Za ścianą na pierwszym piętrze trwa obecnie wystawa Dom Odzyskany, gdzie pokazany jest dawny wystrój domu, meble pałacowe, obrazy.
A už sienų aplink pirmajame interjerų dvaro aukšte yra paroda Atrasti Namai šiuo metu, kur pristatoma buvusi dvaro aplinka, dvaro baldai, paveikslai, apyvokos daiktai, tai dvaro interjerų paroda tokia yra Atrasti namai.
Jest to wystawa wnętrza pałacu.
Užutrakio dvaro sodyba jau gal dešimt metų bendradarbiauja su Lenkija, su Lenkijos kultūros ir paveldo ministerija, su Lenkijos muziejais.
Rezydencja w Zatroczu od prawie dziesięciu lat współpracuje z Polską, z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego, z polskimi muzeami. Współpraca polega na wspólnym organizowaniu wystaw.
Bendradarbiavimas yra parodos, ką dabar turime.
Obecnie w pałacu znajdują się eksponaty z dziesięciu muzeów. Również w czasie, kiedy odbywała się renowacja, przyjeżdżali do nas specjaliści od rekonstrukcji, którzy przyczynili się do renowacji dworu.
Jau kai dešimt muziejų yra atvežę eksponatų, turime bendradarbiavimo partnerių. Taipogi savo laiku, kai vyko restauracija, atvažiavo Lenk-, iš Lenkijos irgi restauracijos specialistai, kurie irgi prisidėjo prie restauracijos būtent dvaro aplinkos, būtent pirmojo aukšto restauracijos.
Rezydencja Tyszkiewiczów jest położona w malowniczym miejscu pomiędzy jeziorami Galwie i Skajście. Dzisiaj pałac jest jednym z ulubionych miejsc litewskich i zagranicznych filmowców. W okresie wiosennym i letnim młodzi zawierają tu związki małżeńskie.
Juozapas ir Jadvyga Tiškevičiai įsikūrė nuostabioje vietoje, gražioje vietoje, priešais Trakų pilį ir Trakų bažnyčią.
Tyszkiewiczowie urządzili rezydencję we wspaniałym miejscu naprzeciwko zamku w Trokach oraz trockiego kościoła.
Jie buvo labai tikinti žmonės, tai pro savo langus taipogi matė Trakų bažnyčią.
Byli ludźmi bardzo wierzącymi, przez okna rezydencji widzieli też kościół w Trokach.
Aplinka, kuri čia yra, tai supo būtent prancūziškos ir angliško stiliaus parkai, suprojektuoti prancūzų architekto Eduardo François André.
Dwór otaczają parki w stylu francuskim i angielskim, który zaprojektował francuski architekt Edouard François André. Jest to terytorium wielkości prawie osiemdziesięciu hektarów pomiędzy jeziorami Galwes i Skaiščio.
Viso yra aštuoniasdešimt hektarų teritorija, būtent parkas, tarp Galvės ir kitoj pusėj Skaisčio ežerų. Man už nugaros yra dvaro virtuvėlė, dabar atkurdinėjama. Prieš šimtmetį buvo jinai atskirai. Čia gamino maistą ir lauk tikrų pusę nešdavo į dvaro vidų.
Za moimi plecami znajduje się pałacowa kuchnia, która jest obecnie restaurowana. Przed stu laty gotowano tam jedzenie i właśnie tą dróżką niesiono do rezydencji.
Tai grafas Juozapas Tiškevičius bijojo, kad gaisro nekiltų pačiam dvare, dėl to atskirai buvo virtuvėlė, taipogi, kad kvapai nesklistų po visas dvaro erdvės, po dvaro menes.
Hrabia Józef Tyszkiewicz obawiał się wybuchu pożaru we dworze, ponadto chodziło o to, żeby we dworze nie unosiły się zapachy jedzenia oraz żeby służba mogła jeść oddzielnie. Właśnie dlatego pałacową kuchnię zbudowano osobno.
Ir taipogi, kad galėtų ir tarnai valgyti atskirai. Būtent atskirai buvo dėl to ir virtuvėlė pastatyta. O po kelių mėnesių jinai bus atidaryta, bus tokia kaip arbatinė, cukrainė.
Za kilka miesięcy kuchnia zostanie oddana do użytku. Będzie się tu znajdowała herbaciarnia albo cukiernia, będzie można się tu napić kawy, herbaty właśnie w historycznej pałacowej kuchni.
Galima bus arbatos, kavos užeiti išgerti istorinėj dvaro virtuvėlėj.